Dzień dobry, no i przyszła, można powiedzieć, wiosna, a ja sobie zmieniłem opony i koła na dwadzieścia siedem i pół sześćset pięćdziesiąt B. Z tyłu mamy tak Schwalbe X jeden All Round. Miałem takie podobne mniej więcej w dwudziestkach ósemkach, tylko tam było X jeden Speed. Obręcze Rose dwadzieścia siedem i pół. Dlaczego dwadzieścia siedem i pół? A, dla testów w sumie zobaczyć, jak się na tym będzie jeździć. Jak na razie wrażenia pozytywne. Na pewno lepiej się ten rower napędza, rozpędza. Nie wiem, jak będzie na dłuższą metę i na dłuższych dystansach, więc dzisiaj coś tam sobie potestuję. Z plusów, jakie zyskałem, to tutaj z tyłu pięćset gram, z przodu trzysta gram lżej. Opony bezdętkowe. Tutaj z tyłu stare koła ważą bez kasety tyle samo co te całe. Także tam wyszło mi na wadze pięćset gram. Gdzieś tutaj Wam wstawię zaraz z wagi. A tutaj mamy trzysta gram lżej, także jest na plus. Nie wiem, jak to będzie wyglądać właśnie na dłuższą metę podczas jazdy. Muszę to sobie stestować. Ale takie oponki właśnie chciałem z takim mierzniczkiem, żeby właśnie sobie zjechać na takie ścieżki z asfaltu, gdzieś sobie przejechać przez las. Już nie mówię o jakichś takich dużych korzeniach, no ale jak się natrafią, to idzie właśnie przejechać. I nie jestem ograniczony właśnie do asfaltu głównie. Także na kołach mamy tutaj osiemset gram lżej. Sporo. Tylko muszę pamiętać o jednym, żeby szybciej hamować, bo tarcze nowe, jeszcze nie dotarte. I hamulce jeszcze nie są takie sprawne, jak były wcześniej. Widzę, wody napuszczają, także idzie wiosna. No i fajnie sobie pojeździć czasem po lesie, zjechać z asfaltu. Mimo że jeszcze wiosny nie ma, ale jest przyjemnie, już piętnaście stopni. Ptaszki sobie tam gdzieś ćwierkają, także mogłoby jeszcze słoneczko wyjść, bo jest dzisiaj tak zachmurzone troszeczkę. Dobra, mamy dziewięć kilometrów.
Wjadę sobie tutaj, tam jest takie źródełko, jak ktoś kojarzy tutaj lasy palowickie, po jezierze w sumie palowickie, okolice Żor. Dobra, mamy źródełko. Ostatnio to chyba z rok temu byłem w sumie. Nie wiem po co tych kubków tyle, ciekawe czy ktoś z tego pije w ogóle. Tak samo tutaj pozostawiane. Pierwszy, może taki drugi plus. Wydaje mi się, że rowerek lepiej podjeżdża pod górki. Ale może to być takie wrażenie tylko, bo są lżejsze koła. Ale wydaje mi się, że na pewno jest zwinniejszy. I tak jakby był żwawszy pod górkę. Dobra, napijemy się tej wody, bo mam połowę w bidonie. Takie właściwości ma. Widzę fajnie, że rozbudowują takie budki i stojaki dla rowerów. Coś tam te pieniądze inwestują w okoliczne lasy. Ogólnie mało wody jest w stawach. Nie wiem, czy jakaś susza, czy coś. W sumie mało padało i zima była słaba. Nic, jedziemy dalej. Woda z okolicznego źródełka napełniona. Także trzeba łyknąć i kierować się w stronę domu, bo nie wiem, jak się to skończy. Fajnie jest, tylko szkoda, że słoneczka nie ma. A co do opon, jestem mile zaskoczony. Zrzuciłem troszeczkę ciśnienia, nie wiem ile teraz dokładnie jest, podejrzewam, że około czterech. Fajnie po tych leśnych ścieżkach. Dobrze się ten bieżnik zachowuje. O dziwo. Nie ma jakichś problemów z nimi. Ciekawe, na jaki czas wystarczą. Nie wiem, czy ta guma jest taka dość miękkawa. No zobaczymy. Jak na razie rowerek taki bardziej zwinny się stał. Na razie jestem zadowolony. Tutaj była jeszcze kwestia tego, że teraz, yy, że tak powiem, P jest bliżej ziemi, ale to jakiś centymetr tylko. Nie jest to też rower górski, by w jakimś stopniu mi to przeszkadzało i zahaczał gdzieś o ziemię, bo na tym rowerze nie będę jeździł po górach i po kamieniach. Jak na razie pierwsza taka w sumie przejażdżka na tych kołach, na tych oponach. Jeszcze nie przyhaczyłem, czy tam na zakręcie, czy gdzieś tutaj w lesie P. Więc jest dobrze. No jest nisko, ale nie jest to też jakoś Żebym zaraz przyhaczał o wszystko, nie? Waga tego koła tysiąc trzysta, a te ma tysiąc dziewięćset. O ile dobrze pamiętam, całe kompletne, wszystko zalane. Także chyba jest mega dobrze. Według mnie są to koła aluminiowe, także waga wydaje mi się być w porządku. Słoneczko wyszło od razu lepiej. Mogłoby tak zostać już. No ale mamy połowę marca. Jeszcze trzeba poczekać tak do maja, żeby było fajnie już. No ale trzeba korzystać z tego, co mamy. Pojeżdżę jeszcze trochę, do trzydziestu może sobie dobiję. Kurde, zero ludzi. Jak widać, nikt nie jeździ chyba na rowerze. A ja jestem pozytywnie zaskoczony co do tych opon, tych kół ogólnie. O dziwo dobrze sobie radzą. Myślałem, że będzie gorzej, a chyba nawet jest lepiej niż było. Ile tam mamy kilosków? dwadzieścia siedem do trzydziestu, trzydzieści parę będzie. I taki fajny trening. Chyba tam nawet sto siedemdziesiąt mam watów średnie, także nie jest źle. No, sto sześćdziesiąt pięć troszeczkę spadło, bo teraz przez ten las troszeczkę z górki było. Kurde. Kieruje mnie tam. Ale nie wiem, czym się tam chcę jechać. Chyba tędy pojadę. No i mamy sto pięćdziesiąt dziewięć watów. Troszeczkę tutaj ta Strava zaniża, zauważyłem. O parę wat, a nie wiem, o co chodzi. No ale trzydzieści pięć kilometrów, nawet jakiś pucharek tutaj wleciał. Nie jest źle, jak na dwadzieścia siedem i pół. Myślałem, że będzie gorzej. Taka traska, jak widać. Jakiś pucharek, jakiś P R. Coś tam wpadło. Także link w opisie do mojej Stravy, jak ktoś tam chce sobie obserwować, to zapraszam. No i dzięki za oglądanie.